Siemanko! W dzisiejszym odcinku chciałem omówić kilka rzeczy, bardziej w formie takiego wstępu przed szyciem ręcznym, no bo nie chciałem też przechodzić jakby do samego tego szycia ręcznego i sucho Wam pokazać, jak to robię. Myślę, że kilka takich informacji kluczowych się przyda, no i przechodzimy do konkretów. Na samym początku nici, jak możecie wiedzieć lub nie, mamy kilka rodzajów tych nici. Te nici to są nici slam, one są woskowane, występują w kilku grubościach zero przecinek sześć milimetra, zero przecinek osiem, jeden milimetr i jeden przecinek dwa milimetra. Ja najczęściej używam zero przecinek sześć milimetra. Te nici woskowane mają jakby też swoje zalety i wady. Z zalet to jest to, że ze względu na ten wosk one przylepiają się do dłoni i ten chwyt przy zaciąganiu szwu jest bardziej pewny i jest mniejsza szansa, że przesunie nam się ta nitka po skórze i zrani nas w palce albo wetnie się w zgięcia tutaj w palce. Myślę, że jak ktoś to kiedykolwiek chociaż raz przeżył, no to wie, jakie to są wrażenia, a zwłaszcza jeśli drugi raz wciął się w to samo miejsce. Z wad to bym wymienił tylko taką, że ze względu na ten wosk, jeśli będziemy używać na przykład jasnych nici z ciemnymi skórami, to ten wosk może ściągać nam kolor z tej skóry i przybarwi nam się lekko ta nitka albo zmieni po prostu odcień, więc trzeba też na to zwracać uwagę. Może być tak, że będziecie szyli nawet czarną skórę białą nitką i ta skóra będzie porządnie zrobiona i nic Wam nie będzie się przebarwiać, no ale jest duża szansa, że jednak ta nitka przyjmie trochę tego koloru i zmieni chociażby nawet odcień, więc trzeba mieć to na uwadze. Tutaj mamy kolejną nić, to jest akurat z takiej firmy, nić kombi. One też występują w różnych grubościach. Te nici można powiedzieć, że są jakby półwoskowane. Czyli tutaj to ryzyko przebarwienia albo chwycenia tego koloru jest dużo mniejsze, albo nawet wcale go nie ma, ale znowu one są bardziej śliskie, już bardziej jak te nici poliestrowe całkowicie do szycia maszynowego. I tu jest duża szansa, że zwłaszcza przy tych cieńszych niciach, przy zaciąganiu szwu możemy się narazić właśnie na jakieś zranienie, zwłaszcza przy długim szyciu, po, po kilku godzinach, gdzie ten chwyt już nasz też jest mniej pewny, albo z pośpiechu i możemy po prostu przeciąć się tą nicią dużo szybciej niż tą w pełni woskowaną. No i ogólnie te dwie nici mają jakby całkiem inną budowę od tych, ponieważ one są plecione w swoim przekroju. Te nitki są zrobione w taką plecionkę. Dzięki temu te nici też mniej się skręcają albo supują przy szyciu ręcznym. To są typowo nici do szycia maszynowego, mają inną budowę niż tamte, bo są skręcane. Postaram się Wam wrzucić tutaj jakieś zbliżenia tych nici, żebyście mogli widzieć, jak ta budowa wygląda. No tymi nićmi też się da ręcznie szyć, są na pewno dużo tańsze, albo jeśli chodzi o samą cenę, no to za te same pieniądze macie dużo więcej nici. Są bardziej podatne na skręcenia, na jakieś zwijania, tworzenie jakichś supów podczas szycia. Da się tym szyć. Przeszyjemy sobie też kilka rzeczy taką nicią, żebyście zobaczyli. No ale jeśli chodzi o sam komfort pracy, no to tamte dwie nici, półwoskowana ta kombi i woskowana slam, jest na pewno dużo przyjemniejsza, jeśli chodzi o samą pracę. Teraz wspomnę także o igłach. Tutaj także postaram się zrobić dodatkowe zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć. Staramy się kupywać igły, które mają jak najmniej ostry czubek. Te są ogólnie już jak producent sprzedaje tępe. No one wydaje mi się, że takie do końca tępe nie są, no ale sprawdzają się przy pracy. Czasami też używam zwykłych igieł, ścieram ten czubek na osełce, po prostu żeby ona była tępa. Za chwilę też zobaczymy, czemu lepiej używać takich zamiast ostrych. Z igieł do szycia ręcznego używam także półokrągłych oraz igieł z takim ostrym czubkiem, jeszcze je ostrzę, ponieważ cieńsze skóry albo bardziej miękkie można tą igłą szyć bez wykonywania dziur, po prostu to ostrze przebija się przez skórę. Standardowo pomaga mi w tym korek. Jak mamy miękką chromówkę, przykładamy korek z drugiej strony i w wyznaczonym otworze będziemy stosować w następnych odcinkach różne metody, żeby można było zobaczyć, jak którą wykorzystać, bo nie zawsze wszystko trzeba robić w identyczny sposób. Jeśli chodzi o igły, to by było wszystko. Tak samo ten korek możecie używać w przypadku szydła, jeśli wykonujecie otwory jakby ręcznie, bo tak po prostu chcecie, to tak samo ten korek pomaga nam wykonać te otwory. Nie musimy się martwić, że gdzieś tu musimy palcami przytrzymywać. Wbijemy sobie to szydło niepotrzebnie w palucha i <laughs> będzie problem. Korek się przydaje, używam go bardzo często do różnych rzeczy, więc jeszcze będzie okazja nieraz zobaczyć, jak go wykorzystuję. Kolejną rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, to jest sam kształt otworów. Tutaj są otwory wykonane tym moim sposobem z poprzedniego odcinka. Jeśli ktoś oglądał, to wie.
Można też wykonywać otwory dziurkaczem, ewentualnie można wykonać także otwory szydłem czy jakimiś innymi wybijakami. Tylko właśnie to, na czym mi zależy, to żeby pokazać różnicę pomiędzy tymi otworami. Te górne otwory są wykonane na takiej zasadzie, że ta skóra jest po prostu rozepchana tym ostrzem, które stwarza nam właśnie ten otwór do wykonania szwu. Tutaj otwory wykonane są dziurkaczem. No i dziurkacz ma taką wadę, że on na stałe usuwa część tego materiału z tej skóry. No i te otwory już będą zawsze takimi wielkimi dziurami. Natomiast te otwory, które powstały na skutek tego rozepchania skóry, to one są otworami tak zwanymi ścisłymi. Później jeszcze po szyciu dodatkowo ten szew sklepujemy, gdzie ta skóra zaciska się na tym szwie, ta y, nitka jest mocniej trzymana, ten szew jest bardziej pewny. No i trzeba zwrócić właśnie uwagę na tą różnicę, bo tutaj w tych otworach okrągłych, tych dużych dziurach, tej nitki po prostu nic nie trzyma. Ona jest tylko przewleczona, no i jest, bo jest. Ten szew jest wykonany. Ogólnie jest to dobre, no bo sporo jest teraz projektów, które wykonuje się właśnie tą metodą. No i można już w sumie zacząć robić cokolwiek, mając najzwyklejszy mały dziurkacz, dwie igły, nitkę, młotek. No i możemy już tworzyć coś ze skóry. Ale chciałbym Wam pokazać tą różnicę właśnie, jeśli chodzi o te dwa rodzaje otworów. Dodatkowo jeszcze musimy też zwrócić uwagę na samą wielkość tych otworów i grubość nici, jaką stosujemy, ponieważ jeśli przewlekamy igłę razem z nitką i powstaje coś takiego, że jest nam ciężko to wyjąć i musimy się wspomagać na przykład jakimiś szczypcami, żeby to przeciągnąć, no to jest dla nas znak, że te otwory są zbyt małe albo nitka jest zbyt gruba. To przeciąganie przez otwory powinno być dość płynne, tak jak tutaj mieliśmy nić jeden milimetr, tutaj na przykład mam nitkę zero przecinek sześć. O, i to przechodzi jakby samą siłą palców, jesteśmy w stanie to przeciągnąć i tak samo powinno nam to w miarę lekko przechodzić, jeśli przeciągamy drugą igłę z nitką przez ten sam otwór. Jeśli musimy wspomagać się szczypcami, no to ten otwór jest za mały. Trzeba albo użyć grubszej igły czy szydła, albo ewentualnie rozepchać te otwory szpilorkiem. Możemy znowu użyć korka, który nam zabezpieczy ręce, żebyśmy nie wbijali się w palce czy w dłoń, i możemy delikatnie Rozepchać te otwory. I z takiego względu, że ta skóra jest tu rozepchana, nie jest wycięta jak w tych otworach, to nawet jak my rozepchamy te dziury, no to one powoli będą się zasklepiać, ta skóra wróci jakby i nie będziemy mieli luźnych tych otworów z czasem. To możecie także zobaczyć, jeśli nie skończycie szwu od razu w jeden dzień, tylko zostawicie te wykonane otwory na drugi dzień, te dziury już będą troszkę ciaśniejsze i będzie Wam już trochę trudniej przeciągać. Rozepchaliśmy minimalnie te otwory. Możemy nawet jeszcze bardziej rozepchać i zobaczymy. O, i jak widzicie, nawet ta gruba nitka przechodzi przez te otwory. Tutaj jeszcze myślę, że warto zwrócić uwagę na coś takiego, że właśnie te okrągłe dziury nie trzymają w ogóle tej nitki. Chciałbym Wam polecić w dzisiejszym odcinku taśmę opatrunkową, tylko trzeba zwracać uwagę właśnie, żeby była wykonana z bawełny, ponieważ pojawiły się od jakiegoś czasu zamienniki wykonane całkowicie z poliestru, plastiku, więc polecałbym tylko bawełniane. I do czego teraz je używam? Jeśli jest dużo szycia, zwłaszcza takich grubych skór, gdzie najlepiej zaciągnąć ten szew mocno, to głównie na zgięciach, gdzie jak może wiecie już, można się najczęściej ciąć tą nitką, robię takie niezbyt mocno zaciągnięte, nawet delikatnie opatrunki. Są pewnie osoby, które będą teraz z uśmiechem na to patrzyły, no ale to jest jakby ich problem, ponieważ my musimy zadbać o swoje palce, zwłaszcza jeśli chcecie prowadzić działalność albo wykonywać to w większej ilości, to dzisiaj musicie to zrobić, jutro musicie wstać, mieć także sprawne ręce. Jak się zatniecie, no to mogę Wam zagwarantować, że w kolejnym dniu, nawet jak będziecie uważać, to w pewnym momencie znowu ta nić Wam się wetnie w tą ranę, więc nic przyjemnego. Robię opatrunki nawet na kilka palców, zwłaszcza na ten mały, jeśli tutaj też mam nitkę, i pomaga to przy zaciąganiu szwu. Można nawet przez kilka godzin szyć bez problemu o dłonie. Wymieniamy najwyżej te taśmy, zakładamy nowe i nasze dłonie są jutro znowu w pełni sprawne. Nie mamy ran, zarżniętych tych palców, także kto się śmieje, to się śmieje, no ale my jesteśmy w stanie dalej pracować. Jutro kolejny dzień i znowu możemy robić swoje, więc polecam owijać palce. Jeśli ktoś ma grubą skórę, to ma, ale też nie musi mieć zniszczonych dłoni.
Mam nadzieję, że informacje z dzisiejszego odcinka także Wam się przydadzą i polepszą Waszą pracę ze skórą naturalną. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę, subika i trzymajcie się. Cześć!